Witajcie, właściwie to nawet nie wiem, jak mam rozpocząć ten film. Może trochę będę edytował, trochę nagrywał dźwięk tutaj, trochę dogrywał go potem, bo to, co tu widzicie, to ponad 6 kg Beyblade'owego śmiecia zamówionego z Japonii. Wszystkie serie to Beyblade Metal Fusion, Metal Masters i Metal Fury. Tak, ponad 6 kg metalowej serii. Masakra. Nie wiem, jak zrobić z tego film. Zobaczymy, może ktokolwiek to obejrzy. W każdym razie zapraszam do sprawdzenia, co mi się trafiło, bo nie jest to takie proste, albowiem zdjęcie <laughs> nie prezentowało zbyt wiele. Więc tak, mamy tu niespakowane w żadne bąbelki, tylko w taki case, nie wiem, w sumie nawet góry nie ma, w każdym razie no tutaj są jakieś kluczyki i jakieś części, także otwórzmy to sobie. Trzeba to jakoś posegregować.
2 hours later.
Okej, mamy tutaj 51 zwykłych kluczyków i 3 takie większe. Dalej mamy generalnie same facebolty i traki, a także tipy. Zero metali, ale metale będą w paczuszce. Także na razie to schowam i zobaczymy, co jest dalej. Dalej będą bąbelki i bąbelki takie lżejsze. Zakładam, że to są wyrzutnie. Tak, tutaj mamy większość zwykłych wyrzutni, czy to linkowych. W ogóle fajne naklejki mają te wyrzutnie. Jakieś ulepszacze. O, Baypointer. Ciekawe, czy działa. Większość w takich paczkach, które mi się trafiają, nie działają. O, ale tu są aż dwa, więc kto wie. Mamy nawet karabiner grip. A tutaj rączki, wyrzutnie, kompasy. Także taka fajna elektroniczna wyrzutnia. Jeżeli działa, to na pewno zrobię jej recenzję. Albowiem wiem, że lubicie bardzo L-Drago, a to jest właśnie wyrzutnia do L-Drago. Pierwszy ciężar. No i w końcu mamy jakieś metale. Oczywiście nic nie jest złożone. Nic nie jest złożone. Mam nadzieję, że trafi się tu kilka, <laughs> przynajmniej no trochę tych bejów, które będą wszystkie do siebie pasowały. Zobaczymy. Może wyjmę od razu ostatni, najcięższy.
O, tu już mamy trochę dysków złożonych. Chociaż też nie do końca. I raczej nie w swoich kombinacjach. Tak, zdecydowanie. Wiecie co? Chyba będę musiał poza kadrem wszystko to poskładać. Ciekawe, ile mi to zajmie. I po prostu pokazać wam... O, w końcu jakiś pełny bej. I pokazać wam, jakie pełne dyski mi się trafiły i co będzie poza nimi. Także lekkie cięcie i niedługo do was wracam.
2,000 years later.
No więc tak, złożyłem dyski i jak widzicie, nie wygląda to zbyt imponująco. Jak na 7 kilo Beyblade'ów, no to jest ich, nie wiem, ze 20? Raczej kiepsko. Co, wyparowały? Nie, nie wyparowały. Proszę bardzo. Tutaj jest reszta. Tak. To wszystko to albo niepasujące do siebie części, albo niekompletne dyski. Najbardziej wkurza mnie ta kubka, bo brakuje na przykład, nie wiem, powiedzmy samych tipów. Tu też brakuje tipu. Nie wiem, tu brakuje facebolta. Także te chyba mnie najbardziej wkurzają. Tam dalej mamy no takie pojedyncze części, tak, tutaj w pudełeczku też, które raczej się do niczego nie przydadzą. Może do jakichś ciekawych kombinacji, no w każdym razie nie ma tu kompletnych Beyblade'ów, a jeżeli są, no to raczej wersje boosterowe, co mnie za bardzo nie interesuje. Także tutaj jest jedyne, co udało mi się zdobyć. Oczywiście nie mówię, że paczka była kompletnie zła. No przede wszystkim mamy Jade Jupitera kompletnego. To jest mega rzadki bey. Warty bardzo dużo, także się cieszę, jest w całkiem niezłym stanie, tak. Mamy na przykład aż dwa Quetzalcoatly, chociaż używane, no to zawsze coś. El Drago z serii 4D, limitowane naklejki do Earth Eagle'a. Czy na przykład Soul Blaze, który co prawda jest używany, ale w całkiem niezłym stanie. Także no, może nie spisuję tej paczki całkiem na straty, ale jak na paczkę za tyle pieniędzy, która ważyła tak dużo, no cóż, co mogę powiedzieć, nie zawsze się wygrywa. Także uważajcie z zakupami, bo można się czasem nieźle przejechać. To by było na tyle tej ekscytującej podróży i do zobaczenia w kolejnym unboxingu. Mam nadzieję, że tym razem będzie dla mnie łaskawszy. Na razie.